Im silniej Tomek wlepiał wzrok w to chodzące dziwo, tym bardziej tamten patrzył nań z wyższością i tym bardziej Tomek wydawał się samemu sobie obdarty. Żaden z chłopców nie odezwał się. Gdy tylko jeden z nich zrobił krok, drugi ruszał w ślad za nim. Krążyli tak w kółko, ani na chwilę nie spuszczając z siebie oczu. Wreszcie Tomek powiedział. Zleję cię. Już to widzę. Zaraz zobaczysz. Nie dasz rady. Właśnie, że dam. Nie, nie dasz. Dam, nie dasz, dam, nie dasz. Zapadła głucha cisza. Po chwili Tomek powiedział. Jak się nazywasz? Nie twoja sprawa. Zaraz ci udowodnię, że moja. No, proszę bardzo, udowodnij. Jak będziesz za dużo gadał, to udowodnię. Gadam, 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 no proszę. Myślisz, że jesteś strasznie mądry, co? Gdybym chciał, dołożyłbym ci jedną ręką. No to dlaczego tego nie zrobisz? Ciągle tylko mówisz. Zrobię, jak mnie zdenerwujesz. Oho, nie jeden już tak do mnie gadał. Mądrala! Myślisz, że jesteś strasznie ważny? O, patrzcie, jaką on ma czapkę. Jak ci się nie podoba, to nie patrz. Możesz mi ją strącić. Każdy, kto się na to odważy, gorzko tego pożałuje. Samochwała. Sam jesteś samochwała. Samochwała i tyle. Tak? Chcesz dostać? Słuchaj, jeśli dalej będziesz się przechwalał, rozbiję ci głowę kamieniem. Oho, już to widzę. Zaraz zobaczysz. Proszę bardzo, zrób to. Dlaczego tylko tak mówisz? Masz stracha. Nie mam żadnego stracha. Masz, nie mam, masz, nie mam, masz. Znowu zapadła cisza, podczas której chłopcy krążyli wokół siebie, łypiąc groźnie oczami.